Walki, ale
Hartherz z rzutu wolnego. Będzie szansa dla Damiana Michalika w polu karnym Guzdek. Teraz Antonik, Salwador. Dobrze wygląda ta akcja Miedzi Legnica. Guzdek w polu karnym. Salwador. Świetnie teraz na jeden kontakt.
ładnie teraz.
Michalik w polu karnym Luer. Michalik sam! jeden zero! jeden zero Miedź! Damian Michalik!
Ale świetna akcja, naprawdę tutaj do boku rozegranie ze środka. Michalik, wydawało się, że będzie podawał, miał tam dwóch partnerów biegających w pole karne, ale kapitalne uderzenie. No ta akcja złapała tempo, była bardzo płynna i myślę, że no ręce tylko składać do oklasków.
Szósta bramka w tym sezonie Damiana Michalika. Strzelał między innymi piękne bramki, jak w spotkaniu z Lechią Gdańsk, a tutaj strzela na, na razie niezwykle ważną, niezwykle ważną bramkę w dziesiątej minucie przeciwko G K S-owi Tychy.
Myślę, że to kluczowe podanie, o właśnie, raz i z pierwszej.
Czy nie było tylko spalonego? Teraz to jest najważniejsze pytanie w tej akcji, bo może za chwilkę zostać to zaprzepaszczone. Puszcza piłkę do siatki Maciej Kikolski po raz pierwszy w tym meczu, ale może go uratować za chwilkę jeszcze V A R.
No myślę, że takie delikatne oko.
Pisał się Niewulis. Czterech na czterech wychodzą piłkarze G K S-u Tychy, wracają Legniczanie. Rumin, dośrodkowanie prawą nogą, Śpiączka, gol! Śpiączka, gol! Jeden do jednego! Błyskawicznie toczą nam się wydarzenia w spotkaniu na stadionie w Legnicy.
Ale patrzyłem na Rumina, patrzyłem na Rumina, on widział doskonale, że wbiega Śpiączka. Idealne podanie, kapitalnie to wpasował, że tak powiem, a Śpiączka jest to specjalista do uderzenia głową i idealny timing. No szybka odpowiedź Tyszan, ale naprawdę dwie bardzo ładne, widowiskowe bramki.
Genialne dwie akcje obydwu drużyn i G K S Tychy odpowiada na to trafienie Miedzi w najlepszy możliwy sposób. Bartosz Śpiączka również doświadczenie tutaj zaprocentowało, ale Rumin jak rasowy skrzydłowy tutaj się zachował, a Śpiączka kapitalny zbieg na bliższy słupek. Trzech graczy Miedzi w polu karnym, a mimo to Śpiączka tutaj się okazał najsprytniejszy.
Tak, ale idealnie trafił w środek bramki, jeszcze ta piłka od poprzeczki odbiła się, poszedł.
O, bez szans Mądrzyk.
Tak, poszedł tutaj kapitan Nemanja Misković, ale w tym momencie nie miał szans. No, Śpiączka idealny timing, ale tak jak mówiłem, w momencie przyjęcia Rumi podniósł tą głowę, widział i wrzucił tam w, idealnie w punkt. No szybko odrobili goście stratę i myślę, że, że no, zapowiada nam się tutaj ciekawie.
Oj, Rumin teraz znowu Hartherz. Ale teraz zgrupowali się tutaj dużą liczbą piłkarzy e, Legniczanie.
Tak.
Hankert prostopadle do Antonika. Antonik rozejrzał się, dograł do środka. Dośrodkowuje piłkę.
Ale dobra wrzutka.
Dijakowicz był w powietrzu. Budnicki opanował futbolówkę. Budnicki troszkę się wygonił. Dośrodkowanie.
Tak, ale dużo tych dośrodkowań mamy z jednej i z drugiej strony.
A uderzenie z dystansu. Ślizgnął się znowu Kamil Antonik. Kostka wysoko ustawiony. O, teraz świetnie Salwador wygarnął tę piłkę Dijakowiczowi.
Oj, strata.
Dośrodkowanie w kierunku Gustka. Był jeszcze Michalik. Zmienili strony Antonik z Michalikiem. Troszkę zamieszania na pewno w szeregach G K S-u Tychy z tym związanego. Oj, jest kontuzja chyba jednego z graczy Miedzi Legnica. To chyba nawet Michalik leży we własnym, w polu karnym rywala. Jest szansa! Gol! Gol! dwa do jednego dla Miedzi. Skorzystał z tego zamieszania Mehdi Loer. Protesty Tyszan, ale to nie zmieni decyzji sędziego. dwa do jednego dla gospodarzy.
Oczywiście, myślę, że troszeczkę zde zdekoncentrował piłkarzy z Tychów leżący zawodnik Miedzi Legnica. Niemniej jednak, no, wykończenie. Zwróćmy uwagę. Tutaj nie trafił. Teraz
Tu Tutaj był Kostka.
Antonik.
Leżał w polu karnym Michalik. Tutaj, tutaj jest Antonik. Tutaj jest zamieszanie. No, nie ma spalonego. Nie ma spalonego. E, Mehdi Loer wyskoczył jak diabeł z pudełka. Zaskoczył Połapa, który tutaj sugerował, że, że Michalik może przeszkadzał w tej akcji. Kapitalne ujęcie tej bramki.
Zgadza się, ale myślę, że Dominik Połap tu zdrzemnął się i to była mocna, długa drzemka. Naprawdę krył od linii, w ogóle nie, nie zareagował. Twarzą stał do, do momentu, do zagrywającego.
Tutaj nie wygląda to aż tak, aż tak źle, ale na pewno jest bolesne dla Michalika.
Tak, zdecydowanie tak. Powtarza się sytuacja z meczu z Polonią Warszawa, kiedy Michalik e, na skutek kontuzji szedł i Antonik dwa razy.
Już, już niżej Andrzej Niewulis z formą.
No na pewno to miało duży wpływ. Oj!
Oj, oj, oj! Kikolski.
W konsekwencji tragiczne.
I Michalik właśnie w polu karnym, tym razem lewa noga.
No to mając y, środkowego napastnika, tak patrzę na, na grę młodego Gustka, ale tutaj Nedić na razie.
Połap, lewa noga.
Wartą y, Poznań.
Antonik, trzeba uważać, nie można mrugać, Antonik!
Oj!
Drużyny z Tychów w polu karnym. Oj, teraz kluczowa interwencja Nemanji Nedicia. Gdyby nie to, że zatrzymał rywala, to byłoby groźnie. A tak jest w drugim polu karnym piłka, Śpiączka dostał ją za plecy.
Oczywiście. Oj!
Dośrodkowanie do Śpiączki.
Ale na pewno tak, y, top y, pierwszej ligi, ale potencjał zespołu troszeczkę mi tam, chociaż ładna akcja teraz.
Rumin, Rumin przy bliższym słupku próbował pokonać.
Podający.
A teraz na bliższym słupku Nedić.
I zagranie ręką, rzut karny, mierzący sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry wzrostu. Mądrzyk nie obronił tego strzału, Mądrzyk dwa do dwóch.
Ale
I znowu remis mamy na stadionie w Legnicy.
świetne wykonanie Żytka, naprawdę ta lewa noga, widać, że na pewniaka podchodził, skierował w prawy boczny róg tutaj, e, naprawdę kiper, golkiper e, gospodarzy, tak jak powiedziałeś, no kawał chłopa, ale nie miał szans. Perfekcyjne uderzenie prawie w boczną, boczną siatkę. Wyciągnął się jak struna, tam chyba tą lewą ręką, lekko gdzieś po rękawicy ta piłka, o tu będzie chyba najlepiej widoczne.
Dobrze to wyczuł naprawdę.
No i chyba tak jest, po rękawicach, ale perfekcyjne uderzenie.
Aj. Wracamy do stanu wyjściowego. G K S Tychy chce iść za ciosem. Mądrzyk pojawił się przed polem karnym. Michalik. I teraz jedziemy w drugą stronę.
O, jest sytuacja!
Otwiera się korytarz na lewej stronie. Antonik, jak się z tą piłką zabierze Antonik? Fatalnie to zrobił.
Podobnie tak było, ale już przenosimy się tutaj pod pole karne Tyszan.
Luer, dobre dogranie! Nie zgarnął tej piłki jednak. Połap.
Oj, przyjęcie nie najgorsze.
Blisko niego teraz Kostka kapitalnie tę piłkę odebrał. Guzdek, Guzdek oddaje do Michalika. Salvador!
Także myślę, że tutaj sporo kibiców z Wałbrzycha, ale teraz
Tak, dobre dogranie do Niewulisa. Jeszcze Agbor! Agbor! I znowu nieskuteczny w polu karnym.
i Legnica w polu karnym, wrzutka.
Wrzutka Nedić poszedł w górę.
Troszeczkę pracy na to, żeby, żeby uaktywnić te na pewno potencjały.
A teraz Agbor być może przed kolejną szansą.
No.
Oj, potknął się, ale wstał. Agbor! Agbor! I broni tym razem. Teraz Antonik balansem ciała zwiódł Tecława. Mija teraz rywala Antonik. Jest szansa na uderzenie, słupek! Będzie jeszcze szansa na dobitkę dla Agbora. Strzelał Bogacz słupek. Agbor! Bogacz! I
Myślę, że liczy na Karolinę, ma dobrą lewą nogę.
Antonik. Salvador. Teraz może strzał z dystansu, tak jest, ale zagęścili szesnastkę w końcówce tej akcji, a tymczasem jest e, obok siebie w polu karnym. Jest piłka na dalszym słupku. Złe zgranie teraz Tecława, jeszcze Żytek, Śpiączka. E, zdania przewinienia, ale gwizdek sędziego milczy. Bogacz, tutaj też nie ma faulu.
Ale teraz!
Bogacz do Agbora, Agbor, czy to wykorzysta? Nie! Jeszcze Agbor, podnosi się. Antonik i świetny blok.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.